A, y, to cześć.
A no cześć. Zno... Dobra. Tak, siemanko, witajcie w Slap the Fly.
Widzisz, że jestem niekulturalnym youtuberem, weź.
Jesteśmy tutaj, widać na ekranie nas. Wszyscy mówimy cześć na trzy, dwa, jeden, cześć!
No cześć.
Dzień dobry.
Tak, tak, Slap the Fly oczywiście. Zaczynamy. Dawno nie było, o, o tego dawno nie było. Załóżmy, że wybrałem coś fajnego. Wszyscy sobie coś wybiorą. Ja wybiorę sobie to, o.
O, żeś wybrał fajne, no.
To, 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 to ja sobie wybiorę to.
Kurde.
O nie!
Dobra.
O nie!
I że co, że sam jestem?
<laughs> Nie, nie, jest dwa na dwa, ale widzę, że dobry troll poszedł.
Nie!
Nie, kurde.
Czemu?
Halo, co to za... Co to za mucha? Jak ja cię zjadę.
A?
Lata mucha koło Verteza.
Halo Hunter, halo Hunter.
I, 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 ja dobra, bo ja musiałem tę muzykę ściszyć, ale ogólnie już jestem, witam, tak, dzień dobry, już, halo.
Jesteś Hunter? To trzymaj.
Dobry. O ty kurde, to masz te...
Ty jak się wbiło w ścianę!
Nie!
O!
Ty zobacz to!
Ty szczurze, ty! Ty przebrzydła gnido, ty!
Zobacz to!
Nie!
Nienawidzę! A ty co się kitrasz tym?
Ten już tam bije. Pa, wyciągnąłem.
Zostaw tę teczkę, zostaw tę walizkę, gnoju. Już, emigrant, kuźwa, latający, chodź.
Migrant latający.
Co? Pa, pa jak trafię, pa jak trafię.
Ty, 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 ty,
To taki
Mówiłem.
ty, ty.
grzeczutki, taki spokojutki, taki mnie nie ma.
A!
Nie,
Dobrze, dobrze.
No i co żeś się tak na mnie uwziął, co?
Za...
Ej, ja
Zamorduj go!
A ty, ty prostaku, ty.
rzuciłem po prostu!
nie, nie, to, to, nie, nie ma,
Hello!
No wzięli się na mnie, to drugi szczur jest, a to muchę.
nie, nie, no, nie, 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 nie.
Tak, to jest dyskryminacja, to jest w ogóle rasizm.
Ja ci dam rasizm, ty cholero, ty!
Rasizm.
Jak się wczuć w tego, w, w muchala?
Biją muchę, ale szczura to już nie.
Hunter, wczuj się jakoś mu. Gdzie? Kto jest? Hunter, ty jesteś muchą, czy kto jest muchą?
Ja jestem muchą.
A ty jesteś muchą. Purpose, to wczuj się w muchę, stary. Zrób taki... Fuck! Czekaj, dobra, ja się...
Wiesz co, wczuwam się aż za
Musisz...
Ja się wczuwam w szczura.
bardzo, szczerze powiedziawszy.
Mu...
O, trafiłem!
Musisz...
Nie!
Ja po prostu rzuciłem butelkę pod to, nie?
Musisz onomatopeję taką, wiesz. Patrz jaka cholera, ty!
Ej, patrz, patrz na to!
Nie! No fuck you!
O, ty!
Nie!
Zapiszczał
Fuck you, fuck you, fuck you.
Nie!
gnoju.
Nie! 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 Get the fuck out! No leave me alone! Nie chcę być szczurem! Ja nie chcę być szczurem!
To trzeba było się zastanowić na początku, jak
Jak
Czekaj, ja tu...
wybierałeś.
on mi tam pułapki poustawiał, kuźwa! Nie mogłem, nie miałem gdzie uciec.
Umarnął.
Tak, widziałem.
A ktoś jeszcze żyje?
Ja tę pułapkę nastawiłem, bo chciałem
Tak. Halo?
Nie.
zobaczyć, czy działa, nie?
Już wszyscy nie żyją,
Ty!
Kuźwa ty.
tylko się zepsuło.
Ty właśnie, ty cały czas odliczanie jest, to może wygramy jednak.
Ej, jakie odliczanie? O co chodzi?
No
Halo?
No bo, no bo nie ma, że, że, że human wins, tylko
bo już, już wszyscy...
Bo ja widzę, że Purpose ma jedno życie.
cały czas ten. Tak?
No pewnie, że ma jedno życie. <laughs>
Aha.
Kurde. Ja wezmę ten aparacik, ja ci idę zrobić zdjęcie.
Gdzie on jest?
Purpose, wygraj to.
Gdzie on jest?
Wygraj to. Zostało ci jakieś czterdzieści coś sekund. Dasz radę.
Ty, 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 ta, pa, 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 pam. No nie, okularki, tylko nie okularki.
Ja sprób...
Dawać okularki, widzę okularki.
Spróbuję go znaleźć. Czekaj, gdzie, gdzie on, gdzie on?
Masz tu są okularki. Gdzie jest?
Tutaj. O!
<laughs>
Weź to zabierz!
<laughs> Czekaj, już zabieram!
Zabierz to gówno! Weź to zabierz stąd!
Się zablokowali!
Zabieram! Biegnij! Patrz znowu!
No nie!
Czekaj! Dobra, idź!
<laughs>
Aaaa! <laughs> Nie! Nie, nie,
Dawaj, mam!
Ja
aaa, minus
Ja pierdzielę,
pierdzielę.
dwadzieścia sekund mi zostało.
jak zablokowało drogę, nie?
Ale to było idealne, ty myślałem, że w ogóle nie wybiegniesz stamtąd,
Bo ja
To jest ten
nie?
broni nie mogę zmienić, jak to trzymam.
emigrant, kuźwa, on wziął się, zabarykadował jeszcze bagażem, żeby go tylko nie wywieźli z powrotem.
Jaki technik epicki, <laughs> normalnie nie wierzę.
Stary, ale, ale to było dobre, nie?
A to drugi raz, no w tym też przecież was robiłem ładnie.
Ej, to było...
Ja, ja myślałem naprawdę, że ty nie wybiegniesz do końca, nie?
To było epickie.
Mówię, dobiegnie już bez, bez tego, bez, bez miotacza.
Ej, dobra, ja biorę bibliotekę i, i ja idę teraz jako coś, coś, coś drugiego niż byłem.
Ja też teraz biorę coś drugiego. Biorę muchę.
To ja biorę coś pierwszego, co, co nie byłem.
Tak.
No
Wszystko jasne.
Jakie, jakie schizy się tu działy.
dobra.
Ja naprawdę miałem wrażenie, że my wygramy, nie? Aha, ten, ten, no tak, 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 tak.
No już byłem blisko. So close.
Czek, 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 kurna, bo to... Tyk, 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 ty, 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 ty,
O ty chamie!
Ty, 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 ty.
ty, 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 ty,
Ty, ty, ty! Ty, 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 ty. Tyry, tyry,
Ty, ty.
kurna, wbijaj na górę, ty,
No jakim
tyry.
ty,
cudem?
Wow, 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 utknąłem!
ty, ty,
A!
A!
Tyry, tyry,
ty, ty,
Demet, ja zaraz padnę.
tyry, tyry, tyry.
ry, ty, ty, ry, ty, ty, no
Ty,
Tyry, ty, ty,
kurde.
ty, ty, ty.
ty.
No cholerniku, ty chodź tu, ty paskudo, ty.
Ty, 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 kurde, ty, kurde, ty, kurde, ty, kurde, ty.
Oj kurde.
No dobra, dorwać Verteza!
Ty kurde, chłopie, cholero jedna.
Tyry, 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 tyry.
Cholera jedna latająca, jak ci zaraz dojadę, kurde, to normalnie matka cię nie, nie pozna rodzona, kuźwa, no. Chodź no tu, cię przypopsika moim, kuźwa, feromonem, no chodź.
Mamuśka mucha cię nie pozna.
Hej!
Tyry, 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 tyry,
Chodź tu. Chodź tu, powiedziałem.
Jak on mi uciekł?
tyry, tyry, tyry.
Ja, kurde, ty.
Gdzie on jest?
Ale pięknie to zrobiłem.
Jak on robi slalomy w ogóle, nie? A ten drugi już nie żyje, czy nie?
Żyje jeszcze niestety, właśnie tu se lata.
Umarł. Umarł i nie żyje.
Ja cię widzę. Ja cię widzę.
Nie!
O! God damn it.
Nie!
To mnie spucowałeś?
Nie! Nie żyj!
Przepraszam! Przepraszam! Żyj! Żyj, kumplu!
Nie!
No jak ty go nie
Kumplu, żyj!
Uważaj, uciekaj!
trafiasz?
No nie mogę go trafić, stary. On latał jak porąbany.
O rany.
On miał motywację niesamowitą do, do wskrzeszenia
Motywacja le level expert.
A jak mnie zdeptał, widzisz to?
człowieka.
Jak mnie zdeptał?
No widzę.
Jak ty, mu, jak
Co za menda.
Ja ogólnie widzę złe widoki, więc normalnie.
ty muchą byłeś, ty jakim lujem ty w ogóle muchę, muchą chciałeś pająka, stary, to jest twój wróg w ogóle,
Dawaj żbijaka.
A, to, to zaraz, to teraz jest Zuhausen.
nie?
Niepra...
Zuhausen.
Akurat teraz mieliśmy sojusz.
Zuhausen nach kommen, yy, ja by ten bzz, bzz, bzz,
To teraz może ja z L J-em?
Dobra, to, to wybierzcie, gdzie chcecie iść.
bzz.
Dobra.
Tak? Takie buty. A idę,
Let's
Ja uruchamiam
będę...
go.
swoją wewnętrzną muchę.
Będę wam...
Moja wewnętrzna mucha jest, jest, jest najlepsza. Bzy, bzy, bzy. Can you feel the bzyk tonight?
No jak to nie zas...
<laughs>
<laughs>
To jest najpiękniejsza piosenka na walentynki po prostu, nie?
Can you feel the bzyk tonight?
Ty, ale to w tym momencie mi wyszło podwójne znaczenie, czaisz to?
Tak.
No.
No niestety, takie życie.
Woohoo!
God damn it.
Jak skoczył wścieknięty. Weź tę walizkę, panie! Ja nie chcę tego nowego odkurzacza. <laughs> O ty...
A może jednak?
Nie, jednak nie.
Gdzie wy jesteś ta? Gdzie oni są?
Chcę w dupę wsać.
To ja ich nie widzę.
To krzesło.
Tak?
Mam jakiegoś baga.
Tak?
Jak ja kuźwa lecę w ziemi w ogóle.
Nie.
Nie, to Hunter leci w ziemi.
Bzyk!
Co zo robi, ty?
Bzyk!
Nie wiem.
Bzyk, bzyk! Zginąłem.
Bzyk, bzyk!
Aż takie bzyk bzyk? Witam.
Dobra, ja idę, ja idę na spekta, także tam się baw.
Matko, co to było za ten?
Nie wiem.
Przężenie w gitarze to było.
Aha.
Aha, bo on ustawiał piecyk tam, wiesz, tam ten, ten, no. Ty, a ty już, ty już, Hunter, zginąłeś?
Tak mu ustawił piecyk, że... Ja już padłem, ty już na mnie nie patrz.
O kurde. A cię chciałem lecieć uratować, ale...
O mój Boże, jak, jak on ma nogę, jak on ma buta z galarety?
To przypał.
Gdzie on jest? Masz jakiekolwiek pojęcie, gdzie on jest?
Nopę?
No P.
O mój Boże.
On się skampił.
Ej, ta gra jest naprawdę straszna.
Ja widziałem, jak ty, jak ty żeś w podłodze w ogóle leciał w pewnym momencie, nie? Mówię, kurde, co? A to wyglądało tak jak...
Tak, co, co on rozkminia, tak?
To...
To dziecko jest po prostu straszne.
Nie, bo, nie, bo to tak wygląda... Nie, bo stary, ja, bo ja ten, bo to wyglądało, jakby on w ogóle po suficie tak latał, ale w ziemi, nie? I tak mówię, ty, o co chodzi w ogóle?
Mhm.
Czy ty jesteś w końcu na górze, czy na dole, nie?
Hmm.
Masakra.
Ja to umiem takie rzeczy.
No na dole chyba go nie ma.
Ho, ho.
Jak to,
Ho, ho, ho.
Tak.
kurde, ty żeś w ścianę w ogóle wlazł.
Nie pierwszy sufit bity jestem, także ja tu dobry jestem taki.
Sorry, znaczy ja to w, w, w ścianę wlazłem, nieważne.
A, gdzie jest L J? Ja cię nie widzę, L J-u.
No właśnie.
Jak ja widziałem, że, że ten pobiegł na górę jeden.
Tak było.
A ty kurde. To ci powiem, że ja się tutaj z panią Grażynką zamieniłem parę słów i, i, i po, postanowiłem, postanowiłem, że pójdę dalej, bo jednak nie, nie chciała mnie słuchać, także.
I poszedłeś, tak? Taka Grażynka z niej.
Tak, także wolałem nie.
Okej.
Hmm.
Są okularki. Gdzie on jest? Ty, no nie widzę go. Nawet na okularkach.
Co ty mówisz?
No jak bo nie dydy, no nie ma go.
Y, pany, będziemy mogli zagrać jeszcze raz tę rundę?
Ja ci mówię, że ja byłem poza, poza tym panią Grażynką Segodą.
Chyba znalazłem bardzo dobrą kampę ogólnie.
Mówisz?
Stary, jak on kurda mi tam... Ja, co było, ty? Przecież ty byś to zrobił, nie?
Zrobiłbym, gdybym cię widział, nie?
Ale ja nawet na, na okularkach cię nie widziałem, więc...
Ty byś to autentycznie zrobił. <laughs> Nie!
A, tu jest.
A ja go tu nie widziałem,
Nie!
Gdzie był?
nie?
Nie!
A gdzie ty sobie siedziałeś?
Po, w pokoiku, ale ja tam byłem dwa razy, nie widziałem, nie?
<laughs> Nie powiem ci.
Także dobro, masz dobrą kampę, powiem tyle.
Stary, bo żeście tak tam porozpieprzali to wszystko, że ja tylko sobie stanąłem w miejscu i cicho szalałem.
<laughs>
<laughs> Nie chciałem nic się ruszać po prostu, bo bym zdupił wszystko totalnie.
A ty, ty.
To idealnie mnie przykryło po prostu, nie?
A czyli coś, coś, coś tak poleciało i pod czymś byłeś, tak?
Tak, tak, tak.
O ty kurde.
Nie chciałem tego ruszać po prostu, ale tam Hunter, znaczy nie Hunter, tylko Purpose z, z tym miotaczem, to tam ładnie leciał koło mnie.
Mhm.
Mówię, kurde, zginę.
Dobra, e, zbijak na zamówienie.
Ale to z miotaczem to Vertez leciał.
A to Vertez, no to odwrotnie. Na zamówienie, a to czekaj, to, to ja też mogę zbijać.
To ja zbijam.
A takie wy, wy, wy.
A, a, a kto, kto wziął, kto wziął tego?
Dwójeczkę?
To ja też zbijam.
Tu easy.
<laughs>
O ja!
O, dzięki!
A kto jest w tym?
Ja!
O, o, jaka szkoda.
Co? To będzie szybkie.
Nie, nie mów hop, stary, my, my mamy gorszego cela niż ty, nie?
Oj, wydaje mi się, że nie.
I mamy jeszcze babcię i kuźwa prawnika w teamie, to wiesz.
Babci, prawnik.
Ja się tylko znam na papierkach, a nie na piłkach.
Na! No jak go chociaż raz trafimy, to będzie sukces.
Tak, to jest sukces w tym momencie.
Ej, no bez kitu, naprawdę?
<laughs>
Cicho, ja okularów nie wziąłem. Hy!
Dobrze, Spintala.
O! Komuś się udało.
Jest!
Kom, komuś się udało, ale nie wiem komu.
Szpitala, ale...
Ja purpose'owi.
Kurde, odbiła się od ciebie piłka.
I...
Daj mi tę piłkę!
Ja nie, ja nie wierzę, że jeszcze żyję, nie?
No bo my nie mamy dobrego cela, stary.
L J, L J czakrę zbiera.
Ja nigdy w tej grze rzucać nie umiałem. Ja umiałem bardziej spierdzielać. Eh, no bierz tą piłkę. Jak ja w ogóle tej muchy nie widzę.
<laughs> Naprawdę.
Ej, ej, bo on to wygra jeszcze, tak być nie może.
Ty no kompletnie go... No nie mogę go trafić, no.
Chociaż raz go trafiliśmy, to i tak sukces, ale... Halo, kto najlepiej rzucał wtedy? O, jest, udało się.
No to masz farta. Jeszcze jedno życie mi zostało, nie?
I... Kurde, kurde.
Nie wiem, czy piłkę zabrać z ręki, ale...
<laughs> Ej, to by było kozackie, nie?
I jo! Kurde.
Tak patrzę, o piłka jest, to se wezmę.
Jo!
No i zorientowałem się, ej, L J ją trzyma chyba.
Nioch! Kurde.
Niochen, pochen i
Muchen tuchen?
Pa, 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 pa.
digiderebererochen.
Jest.
Padłem.
O, było, było, dobra, no
Jest!
Ale kurde, się
to ten.
Muchen
To była bardzo,
osiemdziesiąt osiem sekund ci
utrzymałem.
to była bardzo y, dobra gra, bardzo uczciwa.
jeszcze zostało ogólnie.
Tak, tak. Przede wszystkim. <laughs>
Ja tam nie widzę żadnych problemów.
Ja też, dobrze
To co,
Jest okej.
było.
To,
może jeszcze raz?
Ale ja, jest, ja jestem w szoku, że my tak długo
to, to dawaj na ring.
Ale ja chcę sam rzucać.
ci...
<laughs> Nie, dawaj na ring.
No dobra.
To ja pójdę na ring.
To ja pójdę za ring. <laughs>
No to ja idę z L J-em latać.
<laughs>
Dobra.
Dobra.
Okej, to dwóch na dwóch to mamy troszeczkę łatwiej. Chociaż nie, bo oni zara odpalą ajmy i będzie zara, no.
Co nie?
Dokładnie, my to tylko na aima.
No, bo ty, bo ty umiesz za dobrze rzucać właśnie, to jest ten problem, nie?
Ale ja dawno nie rzucałem.
To ja też właśnie dawno nie rzucam, ja się dziwię, że ja w ogóle raz cię trafiłem.
Ostatni raz bijaka grałem w podstawówce. Mój skill mógł spaść od tamtego momentu.
Ty, odbiło się.
<laughs> No trochę.
No zdarza się, że się odbija właśnie.
Ostatni raz grałem w
A, ty!
O, trafiłem!
podstawówce.
Brawo ty.
Brawo ja.
Jak grałem se na dubeltówce.
<laughs>
Zderzyliśmy się piłkami w ten w locie.
Tak, tak.
Potem mi powiedziano, że tak nie wolno.
Bywa.
Ale dlaczego? Kurde, strzelili mnie!
Bang.
Po dupie mnie strzelił, stary.
Zaham.
Celił cię?
Jak ja nie chcę, żeby on mnie strzelił.
Bang.
Dobrze.
Ja nie chcę, żeby on mnie strzelił.
Szczeloj.
Zostaw mnie, bezczelu, chamie, pomiocie szatana, nie! Zaklinam! Am, am, szaba, am, szaba, am, szaba.
Co?
Co ty rozkminiasz?
To jest nawiedzona mucha.
Szoster jaki, Hansuka i...
To zostaw!
Amszawa, amszawa, tak.
Han, Han w porządku jest. Co ty mówisz, że suka z niego, ty?
<laughs> Nie wiem, jakieś mi się słowa...
Hansuka, wiesz co?
Ja, ja łączę litery po prostu w mózgu, które mi się gdzieś tam przelatują randomowo i łączę i tyle. No i co z tego wyjdzie, nikt nie wie, nie?
Hy!
I, i, ty, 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 ty.
No kurde, no.
Dobra, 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 dobra.
No coś, coś dzisiaj e, z celnością
Jeszcze, je, jeszcze, jeszcze walczymy, jeszcze walczymy.
Coś ten cel
Tylko im piłek nie
słabo.
taki...
oddawaj. Tylko im piłek nie oddawaj. Oni mają mało piłek, to jest dobre.
A, padłem.
O! Przy...
Oż ty kurde.
Chciałem, chciałem wybić piłkę? Nie, let's go!
No.
Ej, nie można, lol?
No nie można, coś się zbagowało faktycznie.
Nie.
Dobrze, dobrze, udało się. Ze dwa razy trafiłem.
Nie można.
Trzy, wow!
A widzisz. Tak to
Się nie spodziewałem.
Myśl, myślałem, że można i ten.
zrobiliśmy.
I chciałem jeszcze odratować, a już nie dała. Mogę uciekać jeszcze.
No.
Była szansa, była szansa.
No mogłeś, mogłeś.
Jakie jest zamówienie?
trzydziesty level biłem w ogóle.
Halo? Ktoś ma?
No whatever. Ja mam zamówienie whatever.
Zamówienie to, to dojdziemy do tego, do, do, do tego, jak to tam.
Może jakiś tor śmierci sobie zrobimy, bo dawno nie było.
Tory śmierci, dobra. Specjalna mapa, horror, Deathrun.
O kurde.
Dobra.
Jeszcze tego nie robiłem.
To przygotujcie pułapki.
Ale ja nie chcę przygotować pułapek, ja, ja nie umiem.
To ja chcę lecieć, bo ja nie umiem.
Nie, ja, ja będę muchą, bo tu, bo tu się bardzo e, fa fajnie mi lata po waszych tych.
Dobra, Hunter, to chodź, to my przygotowujemy pułapki.
Dobra.
Dobra, przygotujcie.
<laughs>
Zaskoczcie mnie.
A ja nie mogę, ja muszę być muchą.
Jeden.
Ja się boję, co to będzie, nie?
Lecimy.
E...
Co to?
Ło! <laughs> Jo! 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 Ała, ja zginąłem w ogóle już, co?
Halo Hunter. Coś ty żeś zrobił tutaj.
Nawet nie wiem jak.
O!
Jezus Maria. Ej, halo, aha, bo to są pineski, what?
Pineski z koziej deski.
Ło?
Ups, przecięło mnie.
Ale jak to?
No.
Co ty, Hunter, tu zrobiłeś?
<laughs> Jezus Maria, co to jest?
W sumie nie wiem.
O fuck!
<laughs> Jo! O, o, o. Ej, tego się, tego się nie da.
Ej, to jest naprawdę najtrudniejsza runda ever.
<laughs> Ło! Stary! Tego nie idzie przejść.
Patrz, jak on nie idzie przelecieć, jak sam przeleciał, o tak o.
Nie, nie, o, o,
Gdzie tu dalej? Gdzie tu dalej?
Tutaj.
nie, ciachnęło mnie, fuck!
Vertez to przejdzie, czekaj, czekaj, Vertez na mecie jakby co na nich.
Dobra, lecę na pełnej, lecę na pełnej, lecę na pełnej, lecę na...
Dwa!
Fuck!
Dobra.
Aj, aj, aj. A już byłem prawie na końcówce.
Lecę na pełnej! Na pełnej!
Ja na to na pełnej właśnie przeleciałem.
Na pełnej! Wow!
Ktoś już na mecie jest, czy jeszcze nie ma nikogo?
Udało się! Wow, wow.
O kuźwa, co ty na tej mecie zrobiłeś?
Aj.
Panie, ja tego nie przejdę. Nie ma takiej opcji.
A gdzie jest meta? Halo, nie tu.
O, dobra.
Ebry.
Znaczy dobra, to,
O
Gdzie ty jesteś, bo cię nie
to
matko bosko, co?
widzę?
jeszcze nie meta, to jeszcze nie meta. Ale naprawdę jest hardcore.
Eee? No nie!
Dobra, jestem na mecie. Wlatywać czy czekać jeszcze?
Czekaj, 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 czekaj.
Możesz jeszcze poczekać, jeszcze, jeszcze dam radę, jeszcze, znaczy...
Dobra, dobra, próbujcie.
Ja!
To wygrywaj, dawaj, wygrywaj cztery sekundy!
Najdalej jak do tej pory.
Jak ty żeś to...
Wygrał!
Ja nie wiem, jak ty żeś to tam przeleciał, naprawdę.
No mówię, na farcie, nie? Raz mnie ścięło, ale za drugim już poszło.
A co tam było jeszcze po tych, jak się tam w dół zlatywało, jak był taki
Miliard
E,
korytarz z tymi?
wiatraków.
miliard wiatraków, dokładnie tak.
O jest.
<laughs> Czym dalej byłeś, tym trudniej, nie?
No to ty mówię, te wiatraki... Te wiatraki były przerąbane, nie? To był taki prawdziwy detran, nie?
Co nie? Tak, także ten deathrun się udał i to naprawdę. <laughs>
No.
Podobało się? Zostawcie łapeczkę w górę, dziękujemy bardzo. Skomentujcie tego deathruna. Co jeszcze możemy tutaj dodać?
Zasuwajcie do linku w opisie i zostawcie łapkę w górę
Yy... Tak.
I
Tak.
i napiszcie na...
karty i ekrany końcowe to dla was ważne, to pamiętajcie.
Punk, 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 punk.
I, I ja bym tutaj chciał sprawdzić, czy, czy mamy wiernych widzów, czy takich o widzów, no ale mam, ja wiem, że mamy wiernych, ale tak, wiesz, no nadal sprawdziano, ja
Tak.
Tak bardziej wiernych.
sprawdzam jak bardziej wiernych właśnie, biernych, którzy oglądają do samiutkiego końca, bo to jeszcze nie jest koniec.
Którzy oglądają do samego końca. Tak. Idealnie.
I ja bym y, na przykład y, poprosił, żebyście napisali oglądam na maksa.
O, to będzie dobry komentarz.
Ja bym powiedział inaczej, spróbujcie coś skomentować swoją brodą.
To, to też będzie dobre.
Jak
Ja bym, ja bym na
To już
skomentujecie, jak, jak
przykład pro...
jest drugi komentarz.
napiszecie jakikolwiek zdanie swoją brodą, to normalnie propsuję,
To jest już drugi komentarz.
A ja bym, ja bym proponował, żebyście po prostu położyli myszkę na klawiaturę i pojeździli i też dali komentarz z
nie? O,
To już jest trzeci
tego.
też dobry.
komentarz.
No, to trzy trzeba.
Także macie multum komentarzy do zrobienia.
Naprawdę jest co robić. Jest co robić teraz w komentarzach. Do roboty, my kończymy. Na razie i cześć. Hej, hej!
Jo!
Ej!
Hejo.